Była pod gałęziami na podwórzu, gałęziami nakrywali. Nie było jamy wykopanej, nie można było, bo było dużo ludzi, bo to był front.
Tak.
Tak, nie można było nic bardzo zrobić. To było taki nawał ludzi, aż gdzieś z Łomży byli, jakieś przyjeżdżali, wykopali o, taki kanał i, i siedzieli. My nie mogli pytać kto i co, tylko tak przydrżeli to wszystko. A Żydów sześć siedzi na, na, do, na oborze, na wyżkach. Ale jak wieś paliła się, bo nas też wypędzili. Ja szła pierwsza pod karabinem, prowadził Niemiec do rozstrzału.
Tak.
To oni mówi, że wszystkie poklękali, powiedzieli, że spalą się, nie będą wychodzić, już byli przyszykowane. Spalimy się, już koniec, bo już nie ma. I, i nas nie będzie, i ich nie będzie.
Mhm.
A, a raz to zaszedł mój ojciec do, na, do kryjówki, tak mnie Noach opowiadał i mówi, że idźcie, bo tak córki płaczą i starsza już uciekła z domu, że zabiją. I, i, i musicie opuścić, bo, bo mówi, nie ma życia, my nie możemy żyć. A matka była, moja mama, sparaliżowana, leżąca w łóżku. A Noach mówi, a my wszystkie zaczęli płakać, tatku, jak my wyjdziemy, to nas zabiją. A tatko mówi, czapkę zdjął, przeżegnał się i mówi, to już wola boska, was zabiją i nas zabiją. I córki zabiją. I tak raz przyszedł taki nasz znajomy z karabinem, weszedł do mieszkania wieczorem, a jakież to było jedzenie na mleku z żytniej mąki, coś tam zarzucone, jakieś zacierki. I my mamy jeść. Koło mamy siedzimy, koło chorej matki, bo ona leżała. I on chodzi z karabinem, a nareszcie mówi, wy wiecie, czego ja przyszedł? Nie. Ja przyszedł was rozstrzelać. A my zaczęli płakać. Kazik, zastrzelisz mnie? No, patrzy.
Nic nie mówi. I siostra podeszła, a ojciec nic nie odzywał się, siedział nasz. I, i my koło mamy, koło łóżka. Co zabijesz? A on jeszcze tak pochodził i zaczął płakać i mówi, nie, nie zabiję. Już jak mnie zabije, to jednego. Nie zabiję was.